Jak przygotować się na rozmowę z ekspertem od oddłużania? Kluczowe pytania to ważny krok na drodze do stabilności finansowej. Dziś dowiesz się, jak się przygotować i jakie kluczowe pytania warto zadać. Przygotowanie dokumentacji. Zanim umówisz się na spotkanie, przygotuj dokładnie informacje o swoich finansach. Warto mieć przy sobie spis zobowiązań, listę miesięcznych wydatków, informacje o dochodach oraz umowy kredytowe. Im bardziej szczegółowe dane, tym lepiej ekspert zrozumie Twoją sytuację. Pytanie pierwsze. Jakie są moje prawa jako zadłużonego? Zadłużenie może być stresujące, dlatego warto zapytać, jakie są moje prawa jako zadłużonego? Doradca pomoże Ci zrozumieć, jakie masz możliwości prawne, jak zabezpieczyć swoje interesy i jak uchronić się przed nieuczciwymi praktykami. Pytanie drugie. Jak ustalić priorytety w spłatach? Nie zawsze da się spłacić wszystkie długi od razu, dlatego zapytaj doradcę, jak ustalić priorytety w spłatach. Pomoże Ci on wskazać, które zobowiązania warto spłacać w pierwszej kolejności, aby zminimalizować koszty. Pytanie trzecie. Jakie kroki powinienem podjąć, aby poprawić swoją sytuację? Zadawaj pytania o konkretne kroki, które mogą poprawić Twoją sytuację. Dzięki temu dokładnie zrozumiesz procedurę windykacyjną i egzekucyjną. Będziesz mógł spać spokojnie. Przygotowanie się do rozmowy z ekspertem od oddłużania to inwestycja w przyszłość. Chcesz dowiedzieć się więcej? Odwiedź umarzamy długi kropka p l. Znajdziesz tam pomoc i wskazówki na każdym etapie.